Umarł dla Leonarda Gogiela, więc dzisiaj będzie o jesieni. Burza nadchodzi i strach mnie bierze. Może bokiem przejdzie? Nie, ja w to nie wierzę. Zaczyna siąpić. Zaczyna padać. Zaczyna grzmieć. Kap, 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 kap. I głośniej, i głośniej, i znów błyskawica, i leje rzęsiście. Kot i pies w ciemny kot, kąt umyka. I znów grzmi i błyska. Dlaczego to tak? I pluje na szyby, i szumi, i wieje wiatr, i targa drzewami. I po co ten gniew? To tak jak kłótnia dwóch osób lub trzech. Dziękuję. I jeszcze jak jestem tu tym przy, przy tym mikrofonie, to chciałam zaprosić na drugi tydzień, na niedzielę, e, też na godzinę piątą, na mój wieczorek e, poetycki, satyryczny, muzyczny. E, z, będę występować ja z moimi przyjaciółmi, którzy mi, myślę, pomogą. <laughs> Dziękuję. Tak, tak, tutaj w Alibabie o godzinie piątej. O, już pomagają. <laughs>
Serdecznie dziękujemy pani Wiesi Sykut i mam zaszczyt zaprosić na scenę naszą metafizyczną poetkę, panią Małgosię Gozdek. Gozdek. Serdecznie zapraszam.
Dobry wieczór. Byłam poinformowana, że wieczór będzie zaduszkowy, wobec tego będziemy żegnać tych, którzy odeszli, w tym przypadku Leonarda. Tutaj moje słowo, wiersz, który powstał trzy miesiące po jego tak nieoczekiwanej śmierci w kwietniu. Przepraszam, bo to tak odeszliśmy troszeczkę od tematu Leonarda, ja tak powracam, ale to w związku z tym, o czym byłam poinformowana, że żegnamy Leonarda. Wobec tego a Leonardowi Gogiel. Zgasł w Boży dzień, a może to była jedna z tych czarnych nocy w Mordowii. Tak czy inaczej musiał zaskoczyć samego siebie.
Przecież nie odchodzi się z niedoczytaną gazetą w środku kwietnia, kiedy magnolie uwodzą poetów. Przecież wiedział, czekali na niego, wołali Leonard, Leonardas, Leo. Złamany czas, głos skulony do szeptu. Osłupiały ptak nie podrywa się z gałęzi opustoszałej Kampel. On, pielgrzym, odchodzi, wciąż idzie, biegnie spod ostrej bramy do bram Westerplatte. W niebo wzięty, z uśmiechem na twarzy, jak zawsze, jak zawsze w tym swoim swetrze, pod którym dźwiga serce.
Bardzo dziękuję. Osobiście głęboko dziękuję Małgosiu za ten wiersz. Leonard Gogiel był moim ulubionym poetą w naszej grupie, człowiekiem bardzo skromnym, bardzo romantycznym, człowiekiem nieufnym. Tak jakby nigdy nie wyszedł z łagrów radzieckich. Także dziękuję Małgosiu i cieszę się, że możemy go wspomnieć. A na scenę proszę nową osobę też w naszej grupie, pana Dariusza Redlińskiego. Serdecznie zapraszam.
Dobry wieczór Państwu. Ja jak zwykle także i do tego wieczoru dołączę odrobinę zmysłowości z elektronicznego nośnika. Płomień. Jestem żarem, niespokojnym płomieniem. Będę cię ogrzewał i rozpalał. Każdym słowem, dotykiem, spojrzeniem namiętność skrytą w głębi wyzwalał. I chronił ją i podsycał, w najczulszą zmieniał formę i wciąż tobą zachwycał, całując gubił oddech.
Lecz jeśli mnie nie schłodzisz wilgocią ust i łona i całą się nie oprzesz o silne me ramiona, to w popiół się zamienią marzenia, zmysłów szepty, wypalą się pragnienia, więc nie gaś uczuć iskry. Oddechem wznieć wspomnienia, szeroko otwórz oczy i podejdź do płomienia. I jeszcze jeden krótki, żeby nie przedłużać. Pragnienie. Ciągnie mnie na motor przed siebie, dniem i nocą jakaś niewidoczna siła. Popycha mnie i pogania, zabiera minuty, minuty i w świat wciąż odsłania. Nie, żeby mnie drażniła, bojaźnią napawała. Raczej mnie ekscytuje maleńka, miła, mała. I mocno jej brakuje, gdy zdrzemnę się na chwilę i blisko jej nie czuję. Modlitwy słowa szepczę, by znowu przy mnie była. Ciągnie mnie do ciebie niewidoczna siła. Dziękuję uprzejmie.
Serdecznie dziękuję panu Dariuszowi Redlińskiemu. W tak nostalgiczny dzień cieszę się niesłychanie, dlatego że mamy wiele nowych twarzy, nowych talentów, nowych oryginalnych pomysłów. I jedną z tych nowych twarzy jest pani Ewa Malicka, którą serdecznie zapraszam na scenę.
Dobry wieczór Państwu, witam serdecznie. Tak, dziękuję, jestem pierwszy raz, jak to mówią, przez przypadek, ale przypadków nie ma. Zawsze wszystko jest po coś. <laughs> Dlatego ja tu jestem teraz też. Mój tomik poezji wydany w dwa tysiące siódmym roku. W Polsce go wydałam. Przyjechałam tutaj, miałam swój wieczór autorski w Art Gallery Cafe. Nawiasem mówiąc, czytała moje wiersze Alicja Szymankiewicz, na pewno wszystkim Wam jest znana, nasza przyjaciółka. I może właśnie jej teraz zadedykuję to, żeby, żeby się uśmiechnęła teraz. Moje własne niebo.
Każdy z nas ma swoje własne niebo, o którym jeszcze nie wie. Po drodze do niego spotykamy różne małe piekiełka, o ważności których nie mamy nawet pojęcia. Bez nich nie byłoby nas, nie byłoby tego naszego nieba. Jedni zatrzymują się tam na chwilę, inni na dłużej, tworząc często własne wielkie piekło. I nie ma w tym nic złego. To wszystko jest nam bardzo potrzebne na drodze do naszego duchowego rozwoju, bo tam na końcu tunelu do naszego nieba jest już tylko miłość. Jeszcze jedno. Ty możesz. Możesz tonąć we łzach, gdy bliscy ci ludzie odchodzą. Lub możesz się śmiać wraz ze wspomnieniami, że żyli i z tobą tu byli. Możesz zamknąć swoje oczy w modlitwie o ich powrót lub możesz je otworzyć i patrzeć na wszystko, co zostawili. Twoje serce może być puste z tęsknoty za nimi lub może być pełne miłości, którą z tobą dzielili. Możesz się odwrócić od jutra i żyć wczorajszym dniem lub być szczęśliwy od jutra, zamykając poprzedni dzień. Możesz pieścić wspomnienia i nie pozwolić im odejść lub możesz po prostu pamiętać i marzeniom o przyszłości dać się unieść. Możesz płakać, tracąc zmysły, odwracając się od siebie lub możesz zrobić to, co oni chcieliby, byś zrobił. Zwróć się w głąb siebie, a serce ci podpowie, że tylko tu i teraz jest ważne i dla nich tam, i tu dla ciebie. Dziękuję.
Serdecznie dziękuję pani Ewie Malickiej. I nowa twarz, nowa osobowość, nowe talenty. Pragnę zaprosić na scenę pana Leszka Starczewskiego. Zapraszam serdecznie.
Ja sobie może zdejmę okulary, wszyscy zakładają do czytania. Coś innego. Kilka dni temu otarłem się o taki cytat, który był mi znany z książki poprzednio, ale, ale zobaczyłem go raz jeszcze, to spowodowało, że rozwinąłem go w postaci takiego wierszyka. Cytat brzmiał tak. I niech sobie będą wszyscy mądrzy ze swoimi rozumami, a ja z moją miłością niech sobie będę głupi. I to powiedział Edward Stachura. Niech sobie będą wszyscy mądrzy z tymi swoimi rozumami, a ja niech sobie będę głupi z moją miłością i tęsknotami. Niech wiedzą wszyscy, co jest ważne, a co naprawdę niepotrzebne. I niech mi mówią, co mam robić, a co zostawić, bo niepewne. Niech wreszcie wszystkim będzie dobrze w tym świecie złym i zakłamanym, a ja niech cierpię, że nie jestem w stanie pogodzić się z myślami. Niech żyję w ciągłej niepewności, to dla mnie lepsze niż pewność. Niech mnie nadzieje ciągle mamią, nawet jeżeli się nie spełnią. No i drugi wierszyk, bo każdy ma po dwa. Na parapecie za moim oknem pogoda kręci już jesień. Deszczu miarowo puka bębenek, kap, kap, wokoło się niesie. Liści kobierzec ptakom pod nogi zarzuca wiatr listopada. Czemu, ach czemu, moja kochana, zaduma znów mnie dopada? Tak bardzo chciałbym móc zejść na ziemię z powały myśli pochmurnych, lecz nie wiem jak się pozbierać kiedy w koło jesienne nokturny. Dziękuję.
<laughs> To zamach na mnie, Marku. Sorry. Niezamierzony.
Poziom jest taki sam.
Okay. Serdecznie dziękujemy za oryginalność, panie Leszku. I pragnę zaprosić utalentowaną poetkę, panią Krystynę Kowal, nową twarz w naszej grupie poetyckiej. Serdecznie zapraszam.
Dobry wieczór Państwu, witam serdecznie. Ja na dzisiejsze spotkanie przygotowałam dwa wiersze, które tematycznie są o nostalgii listopadowej, o życiu, o duszy. Płomień świecy. W kamiennym wazonie zostały zamknięte wspomnienia. W listopadowy dzień zaduszny wiatr kołysał świeżymi i zeschłymi kwiatami. Na mogiłach najbliższych świece płoną, blask swój oddają ciemności. Tym, którzy odeszli, pozostawiając nas w bólu, w sercu cierpienie. Żal głęboki wyciskają łzy, z myślą o nadziei powstania z martwych, do świata nieskończonego raju, jak i do otchłani piekieł, grzechu i braku wolności. Na nagrobkach napisy wyryte imieniem ludzi, którzy zostali tu pogrzebani na wieki. Zatrzymaj, człowiecze, myśl swoją w ten dzień poświęcony zmarłym, stojąc nad mogiłą, modląc się za nich i wspominając ich życie. Zapal świecę, by płomień dawał światłość i nie zgasł, nie ginąc w otchłani ciemności. Tym symbolicznym znakiem płomienia pomożesz duszy, niegasnącym światłem blasku świecy, dając jej pamięć, oświetlając trudną drogę. Nadziejo, zostań z nami. Otchłań wieczności. W pokoju, gdzie wystrój głęboko miał wymowę, siedziała sobie dusza. Patrzyła spokojnie w cztery kąty. Oczy przesunęła po rzeczach dobrze jej znanych i zastanawiała się w głębokim smutku, czemu ich dotknąć nie może. Wstała, nie mogąc oprzeć się już swej ciekawości, czy może z nią jest coś niedobrego. Lewą, a potem prawą ręką chciała dotknąć życia, zamkniętego w przedmiotach ludzkiej wyobraźni. W pamięci swojej rzeczywistość przywołać chciała, nie rozumiała swojego istnienia, nadziwić się nie mogła, bo cóż, jak życie swe szybko straciła. Do otchłani wieczności została powołana, nie wiedziała, jaką rolę ma tam spełnić i prawie się popłakała.
Lecz przeczucie dobre miała, że sama z tym nie została. Nagle jasność na obłoku zobaczyła, bardzo się tym przestraszyła. Oczy rękoma zakryła, strach przeszył jej wiotką, świetlistą duszę. Okrutnie serce drżało w jej ciele duchowym. Na ramieniu inną dłoń poczuła, która dawała poczucie bezpieczeństwa. Usta te mówiły cicho, ale spokojnie, by zostawiła te rzeczy na ziemi i pozwoliła innym cieszyć się nimi. W ludzkich pragnieniach wyścigów gonitwie, a sama poszła do raju, krainy marzeń twórczej wyobraźni ludzkiego rozumu, w której istnienie i porządek wzięto, bo na tym nasze życie nie kończy się smutną puentą. Zgodziła się dusza wątlutka malutka przy blasku Stwórcy Pana Władcy Świata, bo zaproszenie dostała do raju skarbnicy miłości, radości wszechświata, niedostępnego dla każdego na tym ziemskim świecie. I poszła, trzymana za rękę, bo zaufała i już niczego się nie bała. I to, co miała, ze wszystkim się pożegnała. Dziękuję Państwu.
Bardzo dziękuję pani Krystynie Kowal. I teraz a, pragnę zaprosić pana Mariana Włodarskiego, ale zanim a, wejdzie na scenę, proszę Marka Barzyckiego i Darka Sojkę, wspaniałych muzyków. I teraz historia. Marka Barzyckiego słyszałam w Totuka Fake.